Cześć, witam Ciebie. Wiesz, wielu ludzi stawia sobie jakieś cele przed sobą, ale nie myśli wcale o samej drodze. A ona, muszę Tobie powiedzieć, że jest najważniejsza, bo spotykasz na tej drodze wielu ludzi, niektórzy są dla Ciebie szczęściem, niektórzy nauczką. To jakby takie drogowskazy. A czym jest ten cel? Powiedz, cel. Wyobraź sobie, że już jesteś teraz u tego celu, który sobie wyznaczyłeś. I co? Myślisz, że zmieni się coś? Nie. Będziesz takim samym człowiekiem. Dlatego pamiętaj, że naprawdę droga i ludzie na niej napotkani są najważniejszymi. Pozdrawiam Ciebie, do zobaczenia.